Siemanko, jestem NooBek 271 i witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj gramy sobie w grę o nazwie The Clown Killings, w którym uciekamy przed takim klaunem o tutaj. No chyba że nas wylosuje jako clown. W ten tryb grałem dosyć... W sensie grałem kiedyś w ten tryb, aczkolwiek od dawna w niego nie grałem. I po prostu na przykład to sądzi o tym, że mam 115 kasy i 15 winów tylko, bo grałem w to kiedyś, kiedyś bardzo dawno, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. W ogóle co sądzicie o tym skinie? Też chyba was pytałem w poprzednim odcinku, ale nie wiem. Okej, jaka mapa? Farma, eksperymenty czy jaskinie? Ja bym wziął farmę chyba. I sobie zobaczymy, jaka mapa wygra. Jest to farma. 4 osoby zagłosowały na farmę razem ze mną. Na szczęście nie jestem klaunem, bo nie lubię być klaunem, okej. Albo mi się wydaje, bo ta mapa się zmieniła, odkąd ja grałem. Nie wiem. Tutaj... Tak, tutaj nie było tej górki blisko tego przejścia. I to przejście chyba było w drugą stronę w ogóle. Aczkolwiek nie wiem. No, to ta mapa się zmieniła. Bo kiedyś aż tak wysoko się nie dało wejść. Tutaj nie doskoczymy. Clown się respi... Właśnie, gdzie się clown respi? Tu jest radio. Nie wiem, staniemy sobie tutaj. Czy tutaj jest przejście? Tak, tutaj jest przejście. Mój kapelusz chyba lekko wystaje, ale to nieważne. W ogóle widzę, że cenę karabinu podwiększyli z ten. Okej. Zdychamy. Może jednak nie. Tutaj się świeci światełko. Nie, nie świeci się. To wychodzimy. I sobie gdzieś pójdziemy. Myślałem, że już zginiemy ogólnie, ale chyba mi wyszło. Nie wiem, tutaj już się nie da iść. Tutaj też nie. Tu się za drzewo schowamy. I spróbujemy wypatrzyć klauna, którego aktualnie nie widzę. W ogóle tutaj idę się schować w tych sianach. Chcę tak pokazać, o widzicie? Nie wiem, czy było aż tak widać.
O, teraz na przykład jestem w sianie. To kiedyś było żółte ogólnie, dlatego mówię, że to siano. Spleśniało chyba. Za to drzewo się nie da wejść. Okej. Tutaj był clown. Teraz go zgubiłem. W podziemiach chyba jest. 2 minuty. Tutaj da się za to drzewo wejść. Co może być nawet niezłą taktyką, bo wątpię, że tutaj by ktoś poszedł. To jest w ogóle jakiś strach na wróble. Nie wiem. Nie wiem, co o tym sądzić. Okej, to jest clown. To się tak schowamy. Ciachnął coś i poszedł dalej. No, teoretycznie to można tak robić, ale ja chyba nie będę aż tak tchórzył i sobie stał w miejscu. Nie wiem, pójdę gdzieś. Tylko nie wiem, gdzie mogę pójść, żeby on mnie nie złapał chociażby. Czy dam radę? Aha. Nie, nie dam rady tak wejść. Nie wiem, gdzie on jest, on jest chyba... Nie wiem, on jest w jakimś domku. Chyba jest albo w stodole, albo w domku, bo póki co go nie widzę. Albo w podziemiach. W ogóle czy ja zostałem ostatni? On tam cały czas biega i ciacha cokolwiek. Zbliżam się do niego, albo on do mnie. 30 sekund. Czy uda mi się wygrać? Nie wiem. Ja go mogę spektatować. Dobra. To stanę tutaj może i zobaczę. On jest... Tak, czyli ja zostałem ostatni chyba. Dobra, biegnie w moją stronę. Tak, dobrze mówiłem? Halo? Klaunie? A nie, ile osób przeżyło? Ja myślałem, że ostatni zostałem. No nie wiem, dobra, jeszcze jedną rundę sobie zagrałem, bo tutaj niestety minutę się czeka na następną rundę, więc dosyć słabo. Więc sobie mapę pozwiedzamy w sumie.
W ogóle przydałoby się, żeby wreszcie wbić na moim kanale po prostu te 50 subów. Bo fajnie by było. Możecie też zostawić łapkę w górę. Jeśli ktoś ogląda w tym momencie, napiszcie w komentarzu clown przez ły. Żeby nie było. Nie wiem, dziwne wymaganie, ale no. No i oczywiście no teraz też nie wiem, czy ktoś czytał opis w poprzednim odcinku, który był wczoraj albo przedwczoraj, nie jestem pewien, bo straciłem pamięć do takich rzeczy, że możecie się spodziewać dwóch, maksymalnie trzech odcinków tygodniowo, ponieważ no nie mam za dużo czasu, przez co no sami widzicie, że pojawia się mniej materiałów na moim kanale. No. Więc no nie wiem w sumie, czy podczas świąt robić jakiś daily czy coś, bo póki co się na to zapowiada. Kiedyś w ogóle banan kosztował 10 i karabin 100, a teraz 220 kosztują. Speed Potion się nie zmienił, dzwonek się nie zmienił, nie wiem po co komu dzwonek. Tu jest samolot jakiś, okej. I ja nie jestem klaunem, to jest akurat fajne. Gdzieś było tutaj takie miejsce, w które dało się wejść, ale nie pamiętam, gdzie to było. W jednym z iglo było też wejście w dół. Tu jest to wejście. I tu jest taki tunel, w którym raczej będzie większość osób siedziała, bo no raczej clown, jak nie jest zbyt ogarnięty, zobaczymy, kto nim jest. Osoba ma 40 kasy i 30, 13 winów, no to może być ogarnięta, bo ja mam trochę... Jakby ja mam tylko 125 kasy i 16 winów, więc... Okej, ogień nie zabija. Tu jest ściana, czy tu nie ma ściany? Tak, to jest ściana. Tylko taka ściana jest dosyć, że wszystko ten... Nie wiem, teraz chowam się póki co tutaj. Okej, aczkolwiek nie wiem, gdzie jest clown. Clown jest tutaj. Jest w iglo i wchodzi do tuneli. To przydałoby się powoli wyjść. Nie wiem, myślicie, że on tutaj sprawdzi? No na przykład jakbym się tutaj schował. Bo on jest aktualnie przy tym ognisku. W prezencie nikogo nie było chyba. No i zabił. Jak nie znajdzie, kończymy automatycznie odcinek.
Okej, chyba mnie nie widzi. Ja tutaj stoję, jakby ktoś nie wiedział, tu w tym miejscu. Tam się nie da wskoczyć chyba. No nie wiem. Dobra. To my sobie przejdziemy wtedy tutaj, w razie gdy nas od boku zobaczył. Jest przy samolocie, czyli tam, gdzie mniej więcej się zespiliśmy. I gdzie on będzie próbował iść? Bo ja stoję mniej więcej w tamtych okolicach. Za samolotem na jakiejś górce. O, tam mniej więcej. Czy ja stąd widzę już klauna? On znalazł radio. I go pilnuje. Okej. To zobaczymy, czy nas znajdzie. Ja go obserwuję, bo nie wiedziałem, że da się obserwować, jak jeszcze się żyje, ponieważ... Czy on tu idzie? Chyba tu idzie, bo widziałem lekkie światełko. Nie wiedziałem, że da się obserwować, więc w poprzedniej rundzie niestety trochę bardziej oglądaliście nudny gameplay. Tak, on tu chyba jest. Więc po prostu tutaj będziemy go częściej spektatować. Okej, idzie w moją stronę na 100%. Tak? Nie. Zaraz, gdzie ja jestem? Ja już się sam zgubiłem. Mówię wam. Tego banana da się... Banana. Bałwana da się przesuwać w ogóle? Nie wiedziałem o tym. Aha, on też tego przejścia szuka aktualnie. Tak? Nie, on sprawdza po prostu igłę. Wejdzie znowu tutaj. Teraz ja znowu tutaj wskoczę. I pooglądamy go. Okej. Idzie tunelem wąskim. I będzie wchodził tam, gdzie jest ognisko, jakby ktoś nie wiedział. Tutaj też będę lekko kamerą operował. On cały czas próbuje ciachać te prezenty czy cokolwiek. Nie wiem, czy on myśli, że tam ktoś jest, czy co. I jeśli wszystko dobrze pójdzie, to uda nam się przeżyć, aczkolwiek wątpię. No właśnie, zauważył nas. No i przegraliśmy. No to co? Nie udało nam się wygrać drugiej rundy, ale to tutaj już mniej oglądaliście, jak stałem w miejscu, tylko oglądaliśmy klauna, także no, do zobaczenia i cześć!